Dzień dobry Państwu. Rozmawiam z panem profesorem Henrykiem Bujakiem, dyrektorem Centralnego Ośrodka Badania Odmian Roślin Uprawnych. Panie profesorze, dzień dobry.
Dzień dobry.
Spotykamy się podczas posiedzenia Krajowego Zespołu Koordynacyjnego P D O. Nazwa długa, ale bardzo ważna instytucja dla rolników. Badanie odmian. Potencjał genetyczny to jest najtańszy czynnik dla produkcji. Niestety odsiew, wykorzystanie nowych odmian w Polsce cały czas kuleje. Jak, czy Coboru może jakoś poprawić tę produkcję?
Między innymi, panie redaktorze, szanowni państwo, właśnie Coboru oprócz tego, że prowadzi badania urzędowe rejestracji nowych odmian, to również jest koordynatorem porejestrowego doświadczalnictwa odmianowego. I tutaj spotykamy się na kolejnym posiedzeniu Krajowego Zespołu, który ma pomóc czy pokazać, w jaki sposób ten potencjał genetyczny odmian można wykorzystać, o czym pan redaktor mówił. Jest to najtańszy środek produkcji, który w małym stopniu jest wykorzystywany. Rolnicy nie doceniają ten, tego, ten, tą wartość odmiany, ponieważ no, zawsze mówią, a to trochę więcej nawozu sypie, sypnę i tak dalej.
Ale, ale nowa odmiana to nie tylko jest również materiał siewny, czyli nowa odmiana, kupując materiał siewny, kupujemy nową odmianę.
Natomiast
Często rolnicy postępują w ten sposób, że kupują odmiany i potem przez rok, dwa, trzy, cztery ją odsiewają. Czy słusznie postępują? Co może pan im poradzić?
to znaczy tak, jeżeli kupują rolnicy materiał siewny, bo to rzeczywiście potencjał odmiany jest przenoszony do rolnictwa, czy jest wdrażany do rolnictwa przez materiał siewny. Kwalifikowany materiał siewny to jest takim najtańszym środkiem produkcji, który będzie intensyfikował tą produkcję, prawda, rolniczą. Odmiany rok rocznie, postęp odmianowy powoduje, że plony rosną mniej więcej o jeden, jeden przecinek dwie dziesiąte procent z roku na rok, tylko i wyłącznie stosując nowe, dobre odmiany. Jak pan redaktor mówił, rolnicy często kupują odmianę i później korzystają z tak zwanego, tak zwanych samorozmnożeń, prawda, czyli zaopatrują się w nasiona własnej produkcji. Czy to jest opłacalne, czy nie? Oczywiście jak najbardziej. Jeżeli to jest odmiana nowa, to można, jak ona jest kupiona w stopniu od odsiewu C jeden, to do C dwa i C dwa, C trzy można ją rozmnażać. Natomiast trzeba uważać przy tym, ażeby dobrze ten materiał siewny doczyścić, dobrze zaprawić, ponieważ no, no,
Może najpierw dobrze zebrać w ogóle, żeby go oddzielić od innego, tak?
to jest zupełnie inna sprawa, prawda? Bo sama produkcja materiału siewnego, kwalifikowanego polega na tym, że prowadzimy zarówno kwalifikację polową, prawda, czyli patrzymy, czy ta odmiana nie ma, jak, jeżeli chodzi o odmiany na przykład obcopylne, czy nie ma obcozapylenia inną odmianą, nie ma zamieszek. I później to troszeczkę inaczej się zbiera, prawda? Przy innych obrotach te nasiona muszą być do, później dobrze dosuszone, dobrze przechowywane, żeby ta wartość genetyczna tych odmian, ten potencjał był wykorzystany, żeby można go było wykorzystać.
Z jednej strony nowe odmiany, materiał kwalifikowany, macie świetne wyniki, które pokazują, w jakim rejonie nawet można daną odmianę uprawiać. Są listy odmian zalecanych. Bardzo dobra rzecz, ale rolnicy często narzekają na to, że danej odmiany po prostu nie ma w handlu na ich terenie. Co pan radzi? Czy lepiej zasiać to po prostu, co jest dostępne, czy ponieść wyższe koszty i ściągnąć odmiany z innego rejonu Polski, jeśli będzie gdziekolwiek dostępna?
To znaczy, to jest właśnie, tu są, tu są dwie kwestie. My wskazujemy te odmiany, które są najbardziej dostosowane, najlepsze do danych warunków glebowo-środowiskowych, czyli do danego rejonu uprawy. A dostępność tych, tego materiału, no to jest kolejna rzecz, bo za dostępność materiału to już odpowiadają materiału siewnego, odmian konkretnych, które my rekomendujemy, odpowiadają firmy nasienne, firmy hodowlane, które te nasiona reprodukują w określonym rejonie. Prawda? I teraz tutaj kwestia jest taka, czy warto korzystać z tych nowych odmian? Oczywiście warto. Ja myślę, że lepiej ściągnąć, zapłacić parę złotych drożej, ściągnąć ten materiał siewny konkretnej odmiany, która jest dobrze przebadana, dobrze dostosowana do tych warunków, niż zaryzykować uprawę innej odmiany, bo ta być może akurat w tym rejonie, a dostępna, w tym rejonie nie będzie uprawiana. I tutaj taka współpraca pomiędzy nami a firmami hodowlano-nasiennymi jak najbardziej ma miejsce, ale myślę, że to powinno mieć bardziej ścisłe powiązanie.
Jednym z problemów, które obecnie się na rynku odmian rolnicy sami nawet pokazują, jest to krótka żywotność odmian na rynku. Odmiany, a zwłaszcza odmiany mieszańcowe, pojawiają się na rynku dwa trzy lata i odmiana jest zastępowana inną. Czy warto nad takimi odmianami robić w ogóle badania i inwestować pieniądze, żeby sprawdzić ją?
Oczywiście, że tak. Tak jak pan, jak już wcześniej mówiłem, prawda, postęp odmianowy jest bardzo szybki. No, to jest około jeden przecinek dwie dziesiąte procent co roku, prawda? I to, że rejestrowane są nowe odmiany, nowe odmiany muszą być lepsze niż te, które były. Stąd też jak postęp hodowlany jest szybki, to i żywotność odmiany jest krótka, prawda? Ale trzeba powiedzieć, że nowe rejestrowane odmiany muszą się czymś wyróżniać, czyli wyróżniają się albo lepszym plonem, albo lepszą odpornością, albo lepszą wartością jakościową, prawda? Czyli jakością. Jak pan mówił, żywot jest krótki, niestety. I trzeba te odmiany, firmy już hodowlane, firmy nasienne już potrafią wykorzystać ten moment, w którym ta odmiana wchodzi na rynek. Mają na tyle materiału siewnego przygotowanego, żeby go sprzedać, żeby koszty wyprodukowania, wyhodowania tej odmiany się w jak najkrótszym czasie sprawdziły.
Coboru uczestniczy również w programie białkowym. O białku się coraz więcej mówi. Niestety tak naprawdę powierzchnia upraw strączkowych, niewiele białkowych, ale strączkowych w Polsce no, rośnie, choć jeszcze cały czas za, zbyt wolno.
Pokazywał Pan podczas wystąpienia, że również zajęliście się w końcu bobikiem, rośliną rodzimą, która powinna być uprawiana na najlepszych glebach. Czy jest szansa na rozpowszechnienie tej uprawy?
Oczywiście całą istotą w zasadzie wprowadzenia tej inicjatywy białkowej Coboru to było właśnie pokazanie rolnikom, że są odmiany, które roślin strączkowych czy bobowatych, grubonasiennych, jak w tej chwili to mówimy, dobrze przystosowane do naszych warunków glebowych, gdzie one mogą się sprawdzić i dobrze plonować. Nie skupiamy się tylko na wprowadzaniu nowych odmian soi, prawda, bo to jest bardzo popularna w tej chwili no, tendencja, żeby ją wprowadzać soję i zastąpić soję importowaną śrutę sojową naszymi rodzimymi, rodzimą soją. Droga do tego daleka. Tak jak pan mówi, panie redaktorze, troszeczkę to wolno zwiększa się powierzchnia uprawy.
Chociaż rynek na to jest, prawda?
Chociaż rynek na to jest, tak, poszukują.
Firmy produktu poszukują.
Natomiast również w naszym programie są, sporo miejsca poświęcamy właśnie naszym rodzimym gatunkom, czy typu bobik, łubiny, groch, prawda? I powiem, że dzięki temu, że ta inicjatywa się zrodziła, to w ciągu pięciu lat w zasadzie podwoiliśmy liczbę doświadczeń z tymi nowymi odmianami w tych gatunkach. Stąd też mam nadzieję, że nowe odmiany, które się pojawią, zarówno bobiku, jak i łubinów, również będą uprawiane na większych, na większych powierzchniach. Ale to, że my się tym zajęliśmy, że mamy więcej doświadczeń, będzie mogło być podstawą do tego, ażeby pokazać rolnikom, jaki potencjał plonowania tych roślin jest. I z tych wszystkich, o których mówiliśmy tutaj, najwyższy potencjał plonowania ma bobik, tylko wymaga najlepszy gleb.
Ale potencjał plonowania ze strączkowymi, ze strączkowymi to nie wszystko, bo tam jeszcze jest ważna jest ta wierność, stabilność plonowania.
Stabilność.
Czy z który z tych gatunków uprawianych na naszych polach ma największą wierność?
Jeżeli chodzi o nasze gatunki, no niestety wszystkie rośliny bobowate nie mają, nie są wierne w plonowaniu, są mało stabilne. Największą stabilność z nich wszystkich, o dziwo, ma soja. Soja, mimo że były odmienne lata, zarówno suche, jak i lata mokre, to jednak ona najbardziej wiernie plonuje spośród wszystkich tych uprawnych. No niestety bardzo zawodne są łubiny, prawda? Łubiny to są rośliny, które mają, podlegają bardzo silnej presji środowiska i one są zawodne. Natomiast bobik, no na, na, na najlepszych glebach to oczywiście jak najbardziej dobrze występuje i można to ten. Dzień dobry, panie marszałku. Przepraszam bardzo.
Z jednej strony mówi Pan, że łubiny są najmniej wierne w plonowaniu, najsłabiej plonują, ale jeżeli spojrzymy na statystyki, uprawia się ich najwięcej. Dlaczego?
Tak, bo to nasza roślina, roślina rodzima, prawda? Tradycja uprawy łubinów w Polsce była duża. W tej chwili oczywiście,
Ale czy one nie są uprawiane tylko po to, pod przyoranie? Bo, bo nie widać nasion na rynku.
znaczy, yy, <laughs> no właśnie, to jest kolejna rzecz, prawda, program zazielenienia spowodował, że trochę tych roślin białkowych uprawiamy, ale pod zaoranie. Ale to i tak dobrze, ponieważ no, te rośliny mają bardzo, powiedziałbym, dobroczynny wpływ na środowisko glebowe, na rośliny następcze. Pozostawiają, to są fabryki, fabryki darmowe, fabryki azotu.
Przy rosnących cenach azotu, energii, no to myślę, że powinniśmy poświęcić im więcej miejsca w naszych płodozmianach, chociażby jako te rośliny na przeoranie, które zostawią zarówno masę zieloną, jak i również dość dużo azotu do wykorzystania w późniejszym okresie.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Cześć, tu Bartek z Top Agrar Polska. Polub ten film, subskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia o naszych nowych filmach. Dzięki.